Eliasz odchodzi do nieba. Na ziemi pozostał jego przyjaciel Elizeusz. Do tej pory zawsze byli razem, aż dzisiaj niespodziewanie pojawił się na niebie ognisty powóz i zabrał Eliasza do Boga. Elizeusz jest pod wrażeniem tego, co widzi. Jego przyjaciela już nie ma. Na ziemi pozostał po nim tylko jego płaszcz, więc Elizeusz podnosi go i zabiera go ze sobą. Wprawdzie utracił przyjaciela, ale nadal ma Boga, z którym może rozmawiać jak z najlepszym przyjacielem. Bóg jest z Elizeuszem, rozmawia z nim i dodaje mu odwagi. Kto znajduje się w ognistym powozie? Dokąd ten powóz jedzie? Kto pozostał na ziemi? Czy wierzę w to, że Pan Bóg jest zawsze przy mnie? I kim On dla mnie jest? Czy jest On dla mnie najlepszym przyjacielem? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.